No cześć, witam na moim kanale w czerwcu. Wszystkie zodiakalne baranki. I robimy sobie, słuchajcie, dla Was taki przekaz dla barana uczuciowy, emocjonalny na czerwiec. Pytamy się o energię. Proszę o przekaz dla barana. Partnerski, relacyjny na miesiąc czerwiec. Proszę o jasny przekaz dla baranka na miesiąc czerwiec. Zobaczymy, co tam dla Was. <laughs> Lecą karty, ale nie, mam takie poczucie, że powinnam, że muszę dzisiaj <clears throat> przynajmniej na początku wybrać z talii. Dobrze. Karta reprezentująca Waszą energię, barany, na zewnątrz. Co macie w głowie? Co macie w uczuciach i w zamierzeniach względem Waszej osoby. Karta Waszej osoby na zewnątrz. Co ona ma w głowie? Co ma w sercu? I co ma w zamierzeniach ta Wasza osoba w czerwcu. No i zobaczę sobie jeszcze tylko spód talii. Co tam się odbywa w tej talii. Jakieś trudne, trudne, kurczę, słuchajcie, jakieś sytuacje. Ktoś się odsunął, wszedł w siebie, potrzebował chwilę przed czerwcem oddalenia się, pobycia samemu ze sobą. Ktoś z kimś powtarza jakiś cykl. Tu może być odległość, która was dzieli, ale powtarzacie jakiś cykl ze sobą i zaraz przy tym jest, przy tej odległości, przy tym cyklu, który się powtarza, dzieje się coś nagłego, co wszystko psuje, co powoduje, że wszystko się rujnuje i ktoś tu jest tuż chwilę przed czerwcem w jakimś smutku, w jakimś rozżaleniu. Taka sytuacja. I zobaczmy teraz, baranki, waszą osobę, jak ona się prezentuje. Ja dopytam, czego ta dziesiątka? Pierwszą kartę. Chwilkę to zajmie. Zróbcie sobie kawę, herbatę. To przetasować i tasowanie, to wszystko to jest chwila zajmuje, ale karty lecą, lecą karty. Dlaczego ta szóstka? Dobrze. Poproszę jeszcze o jedną kartę. O, znowu to samo, dobra. I jeszcze dlaczego ta piątka? Dlaczego jest ta piątka?
O ja cię, no dobra, niech będzie, ale powiem wam, że podobne karty wyskakują. Dobrze. No i słuchajcie. Jest coś takiego, że tak jak powiedziałam, ktoś tu chwilę przed czerwcem jest, bo było jakieś coś się rozwaliło, jakieś coś runęło w posadach, słuchajcie, między wami i ktoś tu przebywa w smutku, żalu, po stracie tych uczuć, tych emocji. No i słuchajcie, baranki, wasza osoba pokazuje się w czerwcu. W takiej energii zbieram się do kupy, za przeproszeniem, zbieram się do kupy w takiej młodej energii, jakbym wstał z kolan, zebrał się i odwracam się od barana. Idę w swoim kierunku w takiej świeżej energii. Co było, to było, ale ja odchodzę w innym kierunku, z innymi pomysłami. Ta relacja mnie czegoś nauczyła. Zebrałem jakieś lekcje. I jakby odwraca się, przynajmniej w takiej energii na zewnątrz na razie jest ta osoba, z tego co widzę. I ona się odwraca w tej energetyce od was, baranki. I teraz tak. W głowie ma uczucia. Ma uczucia. Tutaj jest jakaś rodzina, jakaś pełnia rodziny. Ta osoba myśli o rodzinie z wami, albo dla tej osoby jest ważna rodzina, solidne fundamenty. To jest coś ważnego bardzo dla tej osoby. Jednocześnie ta osoba ma jakieś stałe uczucia, ma do was masę pięknych uczuć, w pewien sposób nawet takich mocno już osadzonych, ale niestety albo ona uważa, że jej nie zauważacie w jakiś sposób, albo ona zaczyna, ta wasza osoba zaczyna rozważać, co mi ta relacja dała, co mi zabrała. Troszkę tak się pokazuje ta osoba, jakby nie do końca ktoś tu kogoś zauważa, ta osoba tak myśli. Jakbyście może wy jej nie do końca zauważali, ale z drugiej strony ona sama też już jest w takich przemyśleniach, trochę patrzy z boku, co ta relacja mi dała, a ile mi zabrała. Tak się przedstawia w głowie.
No ale jednocześnie uważa, myśli o rodzinie. Myśli o rodzinie, o rodzinie z wami, o stworzeniu rodziny. No ale wiecie co, powiem wam tak, to jest niefajnie tutaj, że na poziomie serca ta osoba, tak jak wam powiedziałam, w takiej energii odebrania jakiejś lekcji życiowej, ta osoba się czegoś nauczyła w tej relacji. I nauczywszy się czegoś w tej relacji, słuchajcie, ona odsuwa się od was emocjonalnie. Baranki, wasza osoba się odsuwa, odchodzi w jakiś sposób emocjonalnie, ponieważ po prostu nie czuje równowagi. Ale dlaczego tak jest? Dlaczego ona odsuwa się od was, nie czuje równowagi? Znowu. Bo wiecie co? Tak jak mówię, tutaj powtarza się między wami jakiś cykl. I była jakaś szansa, ta osoba uważa, że była szansa na nowy początek między wami. Ona w serduchu miała chęć, czuła, ta osoba, wasza barany, czuła w czerwcu czuje, że jest jakaś szansa, jest okienko czasowe, a to jest okienko, to nie będzie trwało wiecznie. Jest szansa na nowy początek. Jednocześnie ten nowy początek jest cyklem, który wy powtarzacie. I tu jest drugi, słuchajcie, tu jest drugi raz karta, to jest karta też odległości. Może was dzielić odległość. Odległość. Ale mówię, powtarza się jakiś cykl. Znowu jest szansa na wrócenie do siebie, znowu jest szansa na nowy początek. Jednak ta osoba no, odchodzi od tej szansy w czerwcu. Ona oddala się od tej szansy. Jest to przemyślane, jest to w jakiś sposób dla tej osoby konieczne, ona tak uważa. I ona się odsuwa. Wy to poczujecie. W jakiś sposób odbiera, zabiera z waszego pola swoje emocje. No, to jest bardzo, bardzo klarowne. I słuchajcie, na koniec miesiąca, oj, znowu, na koniec miesiąca ta osoba jest w biedzie. Ta relacja jej odebrała. Czuje, że ta relacja z wami jej zabrała. To jest kolejny raz, kolejna piątka. To jest kolejna piątka. To jest po prostu znowu sytuacja wielkiej niepewności, wielkiego jakiegoś chaosu, wielkiego zubożenia. I na płaszczyźnie, mówię, i na płaszczyźnie emocjonalnej jest to zubożenie u tej osoby. I na płaszczyźnie Jakiejś próby działania, podejmowania działania. Ta osoba odchodzi z tym działaniem. Nie uda się, nie wyjdzie, nie wyszło, nie dało rady tym razem. A dlaczego tak się czuję? Ponieważ, kurde, ta osoba w jakiś sposób bardzo myśli o rodzinie. Albo jest bardzo rodzinna, albo budowanie rodziny jest dla niej priorytetem, ale no tu się pojawia z jakiegoś powodu ktoś trzeci w tej relacji. Ktoś jest tutaj dopuszczony jeszcze do tej relacji. Ktoś dużo wie o tej relacji waszej, albo ta wasza osoba kogoś jeszcze trzeciego dopuszcza do tej relacji. Jakby myśli może o kimś, że z kimś jeszcze by chciała budować rodzinę. I ona się od was po prostu odsuwa na koniec miesiąca baranem. Ona się odsuwa. W jakiś sposób dla tej osoby, mówię, jest bardzo ważna rodzina. Tylko ta rodzina nie jest budowana z wami. Teraz sprawdzamy was. No, widzę. Mhm. Dobrze, to dopytajmy, też dopytajmy. O kurczę. No tu jest fajnie. To zakochanie. Czego jest ten as? Mhm. Dlaczego? O, jeszcze złamane serce. Dlaczego jest czwórka? Poproszę o kartę. Dlaczego jest ta czwórka? Dobrze. Wow. Wiecie co? Powiem wam coś takiego, że no ja cię nie mogę. W tym miesiącu, w czerwcu w ogóle ta relacja, tu są, słuchajcie, trzy asy, czyli jest wielki potencjał na rozpoczęcie naprawdę tej relacji od początku. Takie, gdzie, wiecie, i tu jest szansa i na świeżość uczuć, i na wielkie pożądanie, i na wielką stabilizację. Jakby wszystko tu miałoby szansę zagrać w tym miesiącu. Są trzy asy. Ten czerwiec jest, barany, dla was i dla waszej osoby niesamowitym okienkiem czasowym. Wiecie, to jest przekaz, natomiast a to od was bardzo dużo zależy, co wy zrobicie z tymi asami, z tą szansą, bo to jest potencja. To jest wielka potencja, wielki potencjał na zadzianie się w tym miesiącu od nowa. Ale to od was zależy tak naprawdę, co się wydarzy. I teraz tak, baranki. Nie wiem, czy wy jesteście oboje bardzo dumnymi osobami? Tak jakbyście byli oboje bardzo dumnymi osobami. Macie do siebie uczucia, ale jakoś tak to odbieram, że tak jakbyście mieli do siebie wielkie uczucia i w zanadrzu w sobie chowacie do siebie wielki potencjał, ale jesteście jak, nie wiem, zbyt dumni, żeby to pokazać. Bo wiecie co, barany, wy jesteście w tym miesiącu też bardzo ogniści. Jesteście w swojej energii ognistości. Jesteście bardzo, nie wiem, macie wielki seksapil, wielką chęć działania. Macie ogromną chęć działania. Tylko wy również, tak jak wasza osoba, prezentujecie się, że to działanie zabieracie od waszej osoby. Ona zabiera od was swoje działanie, a wy zabieracie od niej. Jakby odwracacie, wy w ogóle się do siebie odwracacie plecami. Tak się prezentujecie przynajmniej na zewnątrz. Wiecie, że chcielibyście zadziałać, ale wy się do siebie odwracacie plecami. W takiej energii również wy jesteście, barany. I teraz tak, w głowie, no tak jak mówię, u waszej osoby chęć tworzenia rodziny, u was jest też u was są uczucia. Wy myślicie o tej waszej osobie, chcecie z nią stworzyć ogromną harmonię, taki piękny przepływ. To jest taka praktycznie pełnia. Macie te uczucia, no i myśląc o tej osobie macie ogrom satysfakcji, takiej emocjonalnej. Macie ogrom satysfakcji. Słuchajcie, na poziomie serducha to wy jesteście zakochani, wiecie? Wy jesteście, mówię, jesteście, tu jest as kielichów, wy jesteście zakochani. Tylko ja mówię, jakby... A dlaczego jesteście zakochani? Bo słuchajcie, kiedyś nie potrafiliście podjąć decyzji. W jakiejś niedalekiej być może przeszłości nie potrafiliście podjąć decyzji. Natomiast, tak jak mówię, to ewoluowało, to transformowało. I tak jakbyście Uznali, że wychodzicie do tej osoby z uczuciami, macie do niej uczucia. Tak jakbyście przemyśleli wszystko, jeszcze raz przeanalizowali swoje uczucia, uznajecie, kurde, ja mam uczucia do tej mojej osoby. Ja jestem w niej wręcz powtórnie zakochany, wręcz powtórnie zakochany. Ale, mówię, zostawiacie te emocje, te uczucia dla siebie, barany, wy ich nie pokazujecie. Tak jakbyście tylko myśleli o tym, przerabiali to zakochanie w sobie, jakbyście się upajali tym zakochaniem w sobie, nie pokazując tej osobie tego, że ją kochacie, że jesteście w niej zakochani. Dziwne to jest. I teraz tak, jak wy zadziałacie? Co wy w ogóle zrobicie? Nie mówię, kolejny as. Znowu tu się by mogło bardzo dużo zadziać między wami. Bardzo dużo. Tu jest, kurde, wielki ruch, chwilę przed czerwcem. Bardzo chcecie nowego początku z tą osobą. Jednocześnie jesteście jakoś tak, nie wiem, uduchowieni do tej osoby. Ona w was wzbudza takie głębokie, głębokie uczucia, taką duchowość. Ale wiecie co? No znowu się blokujecie. Wy się znowu blokujecie. Nie rozumiem, dlaczego tak jest. Wy się znowu blokujecie na tą osobę waszą. Baran uważa, że powinno zostać tak, jak jest. Ja pilnuję swoich zasobów, tego, co mam, pilnuję swojego wnętrza. Jeśli będę działał, to bardzo tak stonowanie. Nie wiem, nie ma tego ruchu, nie ma tego działania, a mimo wszystko oboje jesteście, prezentujecie się przynajmniej na zewnątrz w karcie ruchu, dynamiki. Tylko ja mówię, wy się od tego odwracacie. Nie pokażecie, że wam, nie wiem, jakbyście nie chcieli pokazać, że wam zależy na sobie. Dziwna sytuacja, bo przy takiej ilości asów, takiej ilości potencjału na nowy początek i ta osoba wie, że jest potencjał na nowy początek, wy też wiecie, że jest potencjał na nowy początek, ale mimo to wy jesteście do siebie odwróceni plecami z tą całą dynamiką, którą moglibyście, wiecie, gdybyście byli w swoim kierunku odwróceni, to by było wow, ale wy jesteście do siebie jakoś odwróceni plecami. Nie wychodzicie do siebie po prostu. Ech, bardzo dziwne. Spytamy o radę. Poproszę o radę dla tej relacji. O radę dla tej relacji. No bo tak dziwnie, no. Poproszę o radę dla tej relacji. Na czerwiec. Dobrze.
Słuchajcie, rada jest taka. Trzeba wszystko bardzo w czerwcu jeszcze raz przemyśleć. Bo mówię, jest jakieś rozdroże, są jakieś dwie drogi, jest wybór. W tej relacji macie wybór, są dwie drogi, ale wy musicie wszystko jeszcze raz dokładnie przemyśleć, przeanalizować, posegregować to wszystko w głowie. I w ogóle wiecie co? No nie wiem, to jest też zachęta, to jest dla innej grupy w ogóle baranów, to będzie zachęta, żeby na razie się wstrzymać. Wstrzymać z wyborem, z podejmowaniem decyzji. Wstrzymać się z wyborem. To jest rada dla drugiej grupy baranów. Wstrzymać się z wybieraniem ścieżki. Taka rada. Taki jest po prostu przekaz. No dobra, dzięki baranki. No dziwne czytanie. Takie specyficzne. Dobra, dzięki za oglądanie, słuchajcie, za lajki, subskrypcje, za komentarze. No i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.